Jaka to melodia?
Siemanko, z tej strony Mały K i chciałbym was powitać w nowo powstałym teleturnieju Minecraftowym. Jaka to melodia? Występuje w niej trzech uczestników. Uczestnik z numerem jeden jest to...
Y, Kaczka to ja.
Opowiedz coś o sobie. Czym się zajmujesz, gdzie mieszkasz, co robisz w wolnych chwilach?
O, no ja mieszkam w Rotterdamie, spalam duże gibony, no i walę konia do płatek.
Dobrze, dziękujemy panu z numer jeden. Przejdźmy do pana numer dwa.
Siema, jestem Jadę z Koksem, mieszkam w domu w Anglii. Moje zainteresowania to małe dzieci, Minecraft i spanie.
Dobrze, przejdźmy do pana z numerem trzy.
Siema, to ja, Bombowo. Moi, mieszkam w, w Polsce. Y, Lubię się wywalać. Siema.
Witamy was po krótkiej przerwie w rundzie pierwszej, a rundę pierwszą rozpocznie zawodnik z numerem jeden oczywiście. Teraz na waszych ekranach pokazuje się tabela z kategoriami, więc uczestniku numer jeden, którą kategorię wybierasz?
Wybieram, y, no to nie jest łatwy wybór, tak? Old school, new school. No wybiorę jednak ten old school.
Dobrze, D J-u proszę puścić nasz old school.
Przygotować się.
Stop, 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 piosenka. Pan Bombowo, proszę podać tytuł.
Grubson, naprawimy to.
To jest prawidłowa odpowiedź.
Ja pierdolę, ja tego bym nie zgadł!
A
Na koncie uczestnika numer trzy pojawia się osiem koksów na koncie. Więc przechodzimy do uczestnika numer dwa. Uczestniku numer dwa, proszę podać kategorię.
L O L.
B O R, tak? D J-u, proszę puścić B O R.
Oczywiście.
Nic, nic nie ogarnę.
Dobrze. Uczestnik numer trzy.
Choda do hastlerki.
Jeszcze raz proszę powtórzyć.
Choda do lasterki.
To jest błędna odpowiedź. Proszę puścić dalej, D J-u.
I dobrze ci pizdo jebana.
No i chuj.
Dobrze, proszę zatrzymać.
To nie choda, to oda do laste hastlerki.
Dobrze, to jest prawidłowa odpowiedź. Na pana koksie jest szesnaście koksów w tym momencie.
A...
Więc teraz przechodzimy do uczestnika numer trzy, do pana.
Nie.
Proszę podać kategorię.
E, kategoria numer pięć.
D J-u, proszę włączyć kategorię numer pięć. To jest New School, tak?
Jak najbardziej.
Dobrze. Dobrze, proszę zatrzymać. Uczestnik numer trzy.
Kubanczyk zwykły chłopak.
Kurwa!
To jest prawidłowa odpowiedź. Ma pan na koncie dwadzieścia cztery koksy.
Bardzo dziękuję.
Pierdolę.
Oszust.
Teraz przerwa na reklamy.
Jaka to melodia?
Kolejną kategorię może wybrać pan uczestnik numer trzy, bo jest pan na prowadzeniu. Którą kategorię pan wybiera?
Pierdolę.
Numer jeden. <laughs>
To będzie Anna Jantar, tak?
Co to jest?
Proszę zapuścić D J-u. Proszę zatrzymać, uczestnik numer trzy odpowiada.
Yy, tyle słońca w całym świecie?
To jest błędna odpowiedź.
Uj!
Proszę puścić ponownie. Dobrze, uczestnik numer trzy kliknął, proszę zatrzymać.
Tyle słońca w naszym mieście.
Uczestnik numer jeden.
Numer trzy.
Dobrze, moja pomyłka, przepraszam. Yy, tak. I ma pan na swoim koncie trzydzieści dwa koksy.
Ja pierdolę, przecież dobrze miałem, co ty pierdolisz? Pierdalam!
<laughs> Widzimy się po małym cięciu, bo kolega się stiltował.
Jaka to melodia?
Uj.
Dobrze, witamy z powrotem. Została ostatnia kategoria, no to zacznie uczestnik z numerem dwa.
Jeden chuj, old school.
To było już chyba.
No ostatnie, ja pierdolę.
No nie, to nie było. To, to. To jest los szczęścia kategoria. Uczestnik numer trzy, proszę odpowie- odpowiedzieć.
See you again.
Dobrze, to jest prawidłowa odpowiedź. czterdzieści koksów na pana koncie. Witamy was przed rundą drugą. Przed rundą drugą występuje nasz ukochany wykonawca Modlin Podłoga. Czekamy na muzykę i zaczynamy.
Yo, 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 yo.
Yo, yo.
Gruby beat, jak matka plujka, ona gorąca jak poręcz od wujka. Wybiera numer, halo córka, dzisiaj mnie nie ma, jestem u Modlina wujka. Wesoła piosenka, wesoły wykonawca, plujek to pizda, dziwka i kłamca. Wesoła piosenka, wesoły wykonawca, plujek to dziwka, pizda i kłamca. Tata trzyma go w pokoju na kłódkę jak dziwkę i prostytutkę.
i
Po jedzenie przychodzi jak alarm nadchodzi. I przyjeżdża niebieski, niebieski samochodzik, ej. Minecraft P V P, klepa, plujek, plujek, ma małego fleta.
I
Pierwsza nuta, pierwsza zwrotka, no i szok, Plujek to Sean and Kurwiszon. Jestem nowy na YouTubie, pierwsza nutka, może będzie miała więcej łapek niż Swadówka. Jestem nowy na YouTubie, pierwsza nutka, może będzie miała więcej łapek niż Swadówka. Wszystko w celach humorystycznych, Plujkowski i proszę się nie spitać na TeamSpeaku. <laughs>
No i ogólnie polecam Gildię tysiąc czterysta dziesięć.
Witamy w rundzie drugiej po tym szalonym występie Modlina. Widać, że tu nasze towarzystwo jest bardzo rozkręcone i nakręcone. Oj, widać, widać, tam kurwa kaczka głową rusza. Dobrze, ale przejdźmy do tej rundy drugiej. W rundzie drugiej jedna osoba z was odpadnie, a będzie to osoba, która będzie miała zero koksów lub mniej od swoich przeciwników na koncie. No to co, no to możemy chyba zaczynać. Macie trzy piosenki do wyboru. Widzą się pokazują teraz na ekranie dokładnie te piosenki trzy. A rozpocznę to uczestnik numer trzy. Podaj numerek piosenki od jeden do trzech.
Numer jeden.
Dobrze, D J-u proszę puścić piosenkę z numerem jeden. Proszę zatrzymać. Uczestnik numer jeden odpowiada.
Yy, zero jeden? Kwaśna jakoś tak? Zero.
To jest błędna odpowiedź. Proszę puścić ponownie.
Proszę zatrzymać, uczestnik numer trzy był pierwszy, proszę o odpowiedź.
To jest kwestia. zero siedem.
Dalej.
Co kurwa dalej? Nie wiem.
Dobrze, to jest błędna odpowiedź. Proszę jeszcze raz o puszczenie.
Ja wiem!
Uczestnik numer jeden, proszę odpowiadać.
Y, Kwestia zero siedem to yy, toksyna.
To jest prawidłowa odpowiedź. Ma pan na swoim ko- Ma pan na swoim koncie osiem koksów, więc przechodzimy do pana z numerem dwa.
I chuj, rozjebiałem, rozgryzłem cię, kurwa jebana.
Panie z numerem dwa. Piosenka dwa albo trzy.
Dwa.
Dobrze, D J, proszę puścić piosenkę numer dwa. Proszę zatrzymać.
Debile.
Uczestnik numer trzy, proszę o odpowiedź.
Szpaku, ja yeti.
Dobrze, to jest prawidłowa odpowiedź. Ma pan na swoim koncie czterdzieści osiem koksów. No i oczywiście został numer trzy. Proszę D J o puszczenie go. Proszę zatrzymać. Uczestnik numer jeden, proszę o odpowiedź.
Guzior Wi-Fi.
To jest prawidłowa odpowiedź. Ma pan na swoim koncie szesnaście koksów.
Słucham to tygodniami. I chuj cię.
Więc niestety panu z numerem dwa musimy podziękować.
Chyba się wyjebał.
Witamy was w kolejnym występie przed rundą trzecią, a wystąpi tutaj nie kto inny jak logopeda Kaczka ze swoim łamańcem językowym. A więc proszę mówić ten łamaniec.
Dobrze, zaczynam. Brzyczy bzyk, znad brzury, zbikowe brzury, brzyczy bzdury. Bzdury sta bzduryczy i nad brzuryczą w bzach, w bzach bajdurzy, brzuryczy bzdury, bzduranie brzycza, bo zbikował i ma bzika.
Dziękujemy i widzimy się w trzeciej rundzie. Witamy was już po wizycie u logopedy. Mam nadzieję, że się podobało. I przechodzimy do rundy trzeciej. W rundzie trzeciej zostało nam dwóch uczestników i będą dwie piosenki oczywiście. Jedna osoba z nich będzie mogła wygrać. Moim zdaniem gracz z numerem jeden już nie ma szans na wygraną, bo jest bardzo duża różnica koksów między nimi.
Oszukuje chuj jebany, na telefonie patrzy.
A więc zaczynajmy. Zacznijmy od piosenki numer jeden. D J-u proszę ją puścić.
Łe, bo ja też śpiewam. Skacz, skacz się chuju.
Proszę zatrzymać.
Chuju!
Uczestnik numer trzy, proszę o
Bosman, Bosman,
Reto
odpowiedź.
Bosman, Bosman!
Bosman, Reto Bosman.
Lecę jak Harry O S A, jestem jak Bosman.
Reto Bosman wygrałem.
Numer, uczestnik numer trzy ma na koncie pięćdziesiąt sześć koksów.
Coś powiedziałem na odcinek, śpiewałem.
I prosimy teraz o piosenkę numer dwa. Uczestnik... Oj, tu był chyba remis.
Chuja nie mis. Słyszałem, jak mu ostatnio brzykło.
California, White, White.
Proszę puścić dodatkową piosenkę o numerze cztery.
Chcę zabrać cię na randkę, zgodzisz się, bo robimy jakieś rzeczy pojebane.
Proszę zatrzymać, uczestnik numer trzy.
Blacha Mademoiselle.
Jeszcze raz proszę.
Blacha Mademoiselle. Bo...
To jest prawidłowa odpowiedź. Uczestnik numer trzy ma na koncie sześćdziesiąt cztery koksy. Niestety uczestnik numer jeden kończy grę z szesnastoma koksami. Dziękujemy. I przechodzimy do finału. Witamy Was po krótkiej przerwie. Jesteśmy już w finale i został z nami tylko jeden uczestnik, a jest nim.
Bombowo elo.
W finale będą trzy piosenki do odgadnięcia przez ciebie oczywiście, więc może zacznijmy już. D J, proszę puścić piosenkę z numerem jeden. Jesteśmy ze zwycięzcą naszego teleturnieju, żeby nie było, zostaje wypłacona wygrana w postaci siedemdziesięciu dwóch koksów. Oto w tej skrzyneczce, proszę to wziąć.
Bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że jest pan zadowolony i weźmie pan udział w kolejnej edycji.
Bardzo dobrze. Na pewno wezmę.
Więc dziękujemy za oglądanie i widzimy się w kolejnej edycji Jaka To Melodia?
Siemano.
Siemano!